Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na roli 2000... Znaczy nie, pfu. Jesteśmy na serii Od nędzy do pieniędzy. Dzisiaj będziemy sobie kostki składować do stodoły, bo już niestety nie chce mi się drugiego robić od początku wszystkiego. Kostki zostały wyprasowane, a ja będę teraz wrzucać. One tam niech będą. Trzeba będzie pomyśleć nad budową nowego chlewa dla świń, bo zamierzam sobie kupić, raczej wybudować, bo tamten strasznie mały i to będzie jeszcze ze stodołu, gdzie tu będą się kostki mieścić, siana i będzie dla korzyść właśnie taka, że będę miał miejsce na moją słomę, bo na słomę to mało miejsca, a trzeba składować. Dobra. Na 60 jeszcze tu na przyczepie jest parę kostek. Trzeba będzie też rozładować. O, proszę bardzo, zboże jest moje. Kostek nie za bardzo mi się chce układać, bo to nieopłacalne. Lepsze są bele. Tu pod spodem jakieś są jeszcze. Kurde, katar mi wziął. Cholerny.
Słoma nie ma kiedy dać świniom, bo nie potrzebują. Bo swoją słomę mają. O! A to jest pod spodu. Bo też się zebrały. Tu jakoś dobra. Chyba, że może do skupu połowę oddam. Jeden wóz był cały, tu będzie z pół, dobra. Niech będzie tak. Resztę jadę sobie do skupu oddać, bo i tak nie ma co. Są jeszcze kostki, są. Sobie trochę dorobię. Jak już, bo nie opłaca mi się mieć więcej. Mam, dobra. I jedziemy, oddamy. Ja chyba chcę sobie zmienić na belarkę, bo kostkująca prasa to już widać, jak tutaj zmagają się. Gdzie to się daje?
Dobra, zobaczę. Czy to tak to się daje? No i gdzie to się sprzedaje? Gdzie kur... Jełop zasrany, będzie mi się tu wpychać. Spieprzaj, nie pchaj mi wozu. O, poszło. 60 po remoncie ładnie się prezentuje. Idealnie się jeździ, dobrze. Ciągnik to idealny, sprawny. Kurde, który to mnie pchaje. Jełop jeden. Dobra, to chyba by było na tyle tutaj, jak widzicie. Ja mam tu moją wiatę. Tutaj rozmontowana.
Tutaj taka małe to chlewnia, tutaj nic nie ma dobrego. Taka gospodara. Ale to myślę, że wam się podobało. W następnym filmie widzimy. Na razie, dzięki, cześć i w ogóle pa. Dzisiaj już mi się nie chce tak robić z tej roli, bo to znaczy nie z roli, tylko tego od nędzy do pieniędzy, bo tu mało jest co do roboty, ale a wszystkie kurde stodoła popchano tymi sianem i słomą. Dobra, na razie.